Podcast Laboratorium Konfliktu.
O konfliktach, komunikacji i relacjach.
Agnieszka Stein.
Ewa Hajduk-Kasprowicz.
I mam wrażenie, że my jesteśmy w naszej kulturze od małego uczeni, żeby to jakoś sklejać, że słyszymy, no nie wiem, no uśmiechnij się, no babcia chce dobrze, chce być miła, przyjdź się, nagnij się, bo ktoś przecież chciał dobrze, nie?
Nagnij się. Mhm.
Praktykowanie świadomości tego, że ktoś może w bardzo dobrych intencjach jakoś uciec się do takiego działania, które z mojej perspektywy będzie ewidentnie jakieś szkodliwe, negatywne, takie, których mu ja będę chciała przeciwdziałać, nie?
Mhm.
To rozróżnienie dla mnie wydaje mi się bardzo wspierające. Że jak nie wierzysz w dobre intencje na bazowym poziomie rozmowy osoby, którą rozmawiasz, to w ogóle komunikacja nie ma sensu.
Tak.
I ta intencja, o której my tu rozmawiamy, to jest jeszcze pod spodem, nie?
Głębiej, tak, że trzeba, tak jak trochę jak obieranie cebuli, nie? Że jest najpierw jest ten komunikat albo działanie, zdejmujemy tą warstwę i patrzymy, co jest pod spodem, nie?
Tak, czyli po co ta osoba chciała to zrobić, dlaczego ona to zrobiła, o co jej chodziło, co chciała uzyskać.
Mhm. To mi pomaga w ogóle odsunąć gdzieś na bok te wszystkie historie o tym wszystkim, co się dzieje i właśnie dotrzeć do tego, co tu jest dla każdej z tych stron ważne. Nie? Że to jakoś ułatwia dotarcie do tych potrzeb i właśnie do tych dobrych intencji i to jakoś dla mnie wtedy, no dobrze, to już jak mamy to, no to jakie inne strategie możemy zastosować do tego, żeby to uwzględnić. Witamy Was w 101. odcinku Laboratorium Konfliktu i dzisiaj będziemy rozmawiać o tym, po co w ogóle wierzyć w dobre intencje. Co to jest w ogóle za koncepcja dobrych intencji?
Tak, myślę sobie, że to jest taki pomysł, który budzi jakoś dużo, dużo jest wokół niego dyskusji i widzę, że jak zaczynamy o tym rozmawiać na jakichś warsztatach albo gdzieś tam o tym piszę, to to jest coś, co właśnie dużo, dużo pojawia się różnych wątpliwości.
Mhm.
Mamy czasem jakiś taki sprzeciw wewnętrzny na to, że można zakładać dobre intencje wszystkich ludzi cały czas, zawsze.
Mhm.
I pomyślałam, że w ogóle zaczniemy od tego, o co chodzi z tymi intencjami.
No tak, no bo co to są w ogóle intencje i co to znaczy, że są dobre?
Tak, dlatego, że myślę sobie, że jak czytam to, co ludzie piszą, jak mają wątpliwości, to że właśnie ich część wątpliwości wynika z niejasności.
Mhm.
Czyli chciałabym chyba zacząć od tego, że mi się bardzo łączy ten koncept zakładania dobrych intencji z porozumieniem bez przemocy, czyli z takim,
Mhm. Mówisz o potrzebach.
mówię o potrzebach, ale też w ogóle z takim założeniem, że wszyscy ludzie robią najlepiej, jak są w stanie w danym momencie, nie?
Okej. Mhm.
I z takim założeniem jakimś takim szerszym, że za tym, co ludzie robią, kryje się jakieś takie drugie dno i że w tym drugim dnie właśnie możemy się dokopywać coraz głębiej do tych intencji, czyli do tego, dlaczego ludzie coś robią, po co, jaki coś ma dla nich sens i że finalnie jest taki poziom tego sensu i tego dlaczego, który jest jakiś o dbaniu właśnie o siebie, o swoje potrzeby, o szukaniu czegoś wartościowego, karmiącego.
Mhm.
Teraz mi przyszło jeszcze takie skojarzenie z Kasi Urbaniak.
Że?
Ona w swojej książce pisze, że ludzie nie walczą z czymś, tylko zawsze walczą o coś.
O coś.
Tak?
Tak.
Więc myślę sobie, że to szukanie dobrych intencji to jest właśnie to szukanie, o co ta osoba walczy i że tak, i że to jest właśnie takie kopanie, że to nie jest o tym, że wszystko, co ludzie robią, to oni chcą, żeby wszystkim było dobrze i mi, żeby było dobrze, tylko właśnie o takim dokopywaniu się.
Mhm. Mhm. Właśnie. I to jest ten drugi człon, dobre, nie?
Mhm.
Dobre intencje. W sensie, o co chodzi z tym dobre, że czasami jak my myślimy o czyichś dobrych intencjach, to myślimy o tym, czy chciał dobrze dla mnie.
Tak, czy one są dobre dla mnie.
Tak, czy one są dobre dla mnie. A trochę jakby trudno nam zobaczyć, że to może być, że ktoś miał jakieś założenie, że chciał coś dobrego osiągnąć może dla siebie i wcale to nie musiało być wymierzone przeciwko mnie, ale no, skutkiem tego może być coś, co jest dla mnie niewygodne, niekomfortowe, niekorzystne.
To jest w ogóle o takim rozróżnianiu intencji od chyba konkretnych działań i zachowań.
Mhm.
I mam wrażenie, że my jesteśmy w naszej kulturze od małego uczeni, żeby to jakoś sklejać, że słyszymy, no nie wiem, no uśmiechnij się, no babcia chce dobrze, chce być miła, musisz tutaj przyjść, nagnij się, bo ktoś przecież chciał dobrze, nie?
Mhm. Nagnij się. Mhm.
Więc wydaje mi się, że to takie praktykowanie świadomości tego, że ktoś może w bardzo dobrych intencjach jakoś uciec się do takiego działania, które z mojej perspektywy będzie ewidentnie jakieś szkodliwe, negatywne, takie, których mu ja będę chciała przeciwdziałać, nie?
Mhm.
To rozróżnienie dla mnie wydaje mi się bardzo wspierające i że samo założenie o dobrych intencjach, w sensie takie mówienie komuś, hej, no to pamiętaj, że wszyscy ludzie chcą dobrze, to, że to jest za mało, żeby ludzie naprawdę byli w stanie się posługiwać tym założeniem w sposób, który ich będzie wspierać.
Mhm. Myślę też, że mamy w kulturze bardzo szeroko rozbudowany kontekst, nie? Ze słowem intencje, w sensie różnych takich powiedzonek, które funkcjonują, które się jakoś z tym wiążą i jednym z nich na przykład jest dobrymi intencjami jest piekło wybrukowane, nie?
Mhm.
Albo chciałam dobrze, a wyszło jak zwykle, nie? Czyli to jest o takim deprecjonowaniu trochę tych intencji, no i tego, że tak naprawdę nie są one tak istotne. Zresztą też się można spotkać, że niektórzy ludzie właśnie Wychodzą z takiego założenia, że intencje są totalnie nieważne, bo trzeba patrzeć na fakty i na to, co się właściwie wydarza.
No i myślę, że to się bardzo łączy też z tym, że jesteśmy krajem o jednym z niższych poziomów zaufania społecznego. To takie badanie profesora Czapińskiego, Diagnoza społeczna.
Mhm.
Wydaje mi się, że wyniki tej diagnozy dalej można znaleźć online. On robił takie diagnozy tam co kilka lat.
Mhm.
No i właśnie te badania jego pokazywały, że jesteśmy krajem o bardzo, bardzo niskim poziomie zaufania społecznego. Czyli że my w ogóle jako jakby naszym narodową cechą jest, że tak powiem, zakładanie, że ludzie jednak mają złe intencje i że chcą nas wyrolować. Co niestety powoduje jakieś takie bardzo konkretne koszty w naszym funkcjonowaniu. Jak sobie myślę o porównywaniu innych krajów z Polską, widzę, że to się zmienia, ale widzę, że bardzo często tam, gdzie w innych krajach wystarcza na przykład jakieś takie oświadczenie słowne o różnych rzeczach, to w Polsce potrzebujesz przynieść 15 papierów na to, że coś tam jest jakoś, dowodów, ponieważ nasze państwo zakłada też, że chcemy je oszukać.
Mhm. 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 Dowodów. Mhm. Mhm. Też mi się to wiąże z takim mitem, że my jako naród, który był wiele, wiele, wiele dziesiątek lat pod zaborami, wykształcił sobie jakby
Zdolność kombinowania i szukania, omijania różnych furtek.
tak, omijania, tak. I zrobienia właśnie tego, jak zadbać o siebie, żeby przetrwać, nie? W tym trudnym, jakby w tej trudnej rzeczywistości.
Tak, ja chcę powiedzieć jeszcze tutaj o dwóch wątkach.
No.
Jeden, który mi się teraz skojarzył z tym, co ty mówisz, o tym szukaniu furtek i tak dalej. Jak robiłyśmy tutaj rozpoznanie do tego odcinka, to ja miałam bardzo dużo skojarzeń, bo to jest na pewno temat, który można mieć bardzo dużo skojarzeń.
Mhm.
I jedna z rzeczy, która mi się przypomniała, to przypomniała mi się książka profesora Bliklego, która się nazywa...
Mhm. Która?
Mam pustkę w głowie, ale profesor Blikle napisał książkę o zarządzaniu i o Total Quality Management, który jest w ogóle bardzo fajnym konceptem i opisuje tam typ zarządzania X i Y, który to typ X jest oparty o założenie, że właśnie ludzie chcą nas wyrolować, że są leniwi i że działają tylko pod przymusem.
Tak, zarządzanie przez jakość. Mhm. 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 Mhm.
I typ zarządzania Y, który buduje się na zaufaniu do ludzi i na takim pomyśle, że to są ludzie kreatywni, samodzielni, inteligentni, którzy lubią robić rzeczy produktywne, lubią współpracować, tworzyć sensowne rzeczy. I to, o czym tu bym chciała wspomnieć, to o tym, że te typy zarządzania działają jak samosprawdzające się przepowiednie.
Mhm.
Czyli o tym, że jeżeli my zakładamy dobre intencje, to ludzie wobec nas działają tak, jakby mieli te dobre intencje, statystycznie częściej, nie?
Mhm. Mhm.
Natomiast jeżeli my zakładamy, że ludzie działają z intencją oszukania nas, wyrolowania i tak dalej, to się też wydarza.
To się też dzieje. Mm.
Tak.
Przychodzi mi do głowy w ogóle taka, wiesz, trudność w życiu, jak sobie myślę o właśnie dobrych intencjach, że mamy bardzo posklejane właśnie to, co jest tą intencją, z tym działaniem, które się wydarza i jego konsekwencjami, nie? Też dla nas.
Tak, i pewnie będziemy dalej gadać o tym, dlatego że to myślę, że to sklejenie jest
Największą trudnością.
źródłem największej ilości zastrzeżeń w ogóle do tego pomysłu.
Mhm. Mhm.
No.
No właśnie ja to teraz chciałam wyciągnąć i teraz chciałam o tym gadać.
Mhm.
Jak sobie też myślę o